Siemka kochani, dzisiaj będzie filmik pod tytułem Pierwszy dzień wakacji, więc zaczynajmy. Na pewno mama, na pewno Julia z Niną zaraz przyjdzie. Jesteśmy. Cześć tata, co robicie w moim pokoju? Nic. Dobra, ja idę. No to ja wezmę Lilkę. Czy jak jej tam było? To nie Lilka, a jej nie wcale Julia. Coś ci się ich pomyliło, bo dokładnie to słyszałam, jak byłam już w pokoju Nikodema. To jak ty się nazywasz? Iza. To pamiętaj. No to idź spać. No. A Julka to jest ona. A, takie buty. Ale dobra, idę do kibla. No to idź. Klapę otwieramy. No i tata się dziwnie dzisiaj zachowuje. Właśnie wiem. Nudzi ci się trochę? No, mi tak. Nie, nie wiem. Co porobić? O, wiem. Nie wiem, wezmę jakiegoś... O, może być? Okej. I tu teraz idziemy spać. Idziemy spać. I usiądziemy. A, nudne to jest. Zakrywamy. Mama, mogę iść na dwór się pobawić z Madzią? Tak. Wezmę od razu paletki. Ej. Ale dziwne. Gdzie idziesz? Ja idę z Madzią do naszego ogródka się pobawić. No, no. No, jest. Dobra, tu paletki zaraz ją zawołam.
No. Ta paletka jest zniszczona. Popatrzę się i spróbuję ją. Dobra, to idę wołać. Madzia! Madzia, Madzia! Co nie nawołałaś mnie? No, chcesz się pobawić? No. Nie wiem, co chcesz robić. Skakać na trampolinie jak teraz. Okej, ja mogę się w to bawić. Pogramy zaraz w paletki? No. Ja idę na huśtawkę może. No idź. Fajną masz tą huśtawkę, no nową. Chcesz już pograć w te paletki? No okej. Spadło mi. No dobra. Dobra, to zaczynamy. Siu. Patrz, jak leci ta piłka. I... A! Jak daleko to poleciało. Dam ci zaraz. Ej! To mi też tak zrobiłeś. No dobra, gramy normalnie już. Dobra, znudziło mi się to. Mi też. No nie wiem, może pogramy w berka. Ty masz. Tak, dlaczego nie? A! Haha, nie złapiesz mnie. Berek. O nie. Mnie też nie złapiesz. Berek. Dobra, nie chce mi się w to bawić. Naprawdę to jest nudne. No, mi też. No nie wiem, co porobimy. Idziemy do twojego pokoju się może pobawić? No możemy, no to chodź. No, powiedziała, że możesz przyjść. Szkoda, że nie mamy padu. Musimy kupić. No to chodź. Patrz, jak chrapią. No. Nie wiem, kim chcesz być? Królikiem różowym. To ja kotkiem. Patrz, jakiego mam fajnego królika. No i kota. Hej, hej.
Dobra, to na tyle w tym odcinku. Pa, narka.